Cześć kochani! Rozpoczęliśmy grudzień, który zapowiada się bardzo pozytywnie. Jedyny czas takiego sporego napięcia w tym miesiącu to pełnia w znaku Bliźniąt, która odbędzie się 8 grudnia i to w koniunkcji z Marsem. Już od początku miesiąca za to wspiera nas Wenus, która po 3 miesiącach nieobecności znowu zaczyna być widoczna na niebie. Teraz z kolei jako gwiazda wieczorna. Wenus zaczyna wschodzić tuż po zachodzie słońca i właśnie z nią związana jest tradycja siadania do wigilijnej wieczerzy wraz z pierwszą wschodzącą gwiazdą. Ale również Merkury zaczyna być widoczny na niebie po długim czasie nieobecności i będzie w całej okazałości pokazywał nam się pod koniec miesiąca, więc wraz z Wenus są już teraz bardzo potężne i jako planety osobiste mają bezpośredni wpływ na nasze życie, a kiedy stają się ponownie widoczne, ich siła jest zwielokrotniona. Warto zatem działać w grudniu. I to nie tylko na polu prezentów i świątecznych pyszności. No chyba że jesteś cukiernikiem, to co innego. Jowisz z kolei wejdzie tuż przed przesileniem zimowym do Barana, zwiększając swoją energią potężną energię przejścia, zmiany i odrodzenia, jaką jest przesilenie zimowe. Jowisz, kiedy wejdzie do Barana, tworzy kwadraturę do Słońca, które wchodząc do Koziorożca 21 grudnia inicjuje przesilenie zimowe, kiedy to koło czasu osiąga punkt zwrotny i ponownie zaczyna iść w kierunku światła. To czas ściśle związany z żeńską energią, z kobiecą energią, która potrafi w sobie pielęgnować iskrę nowego życia. Noc przesilenia była nazywana nocą matki albo matką nocy, podczas której bogini rodziła słońce. Każda starożytna kultura miała swój mit o bogini, kobiecie rodzącej w tym czasie dziecko, dziecko słońca. Możemy po dziś dzień oglądać przepiękne posągi choćby Izydy trzymającej w ramionach narodzonego Horusa, Boga Słońca. Jowisz wejdzie do znaku Barana i przyniesie nam moc optymizmu, odwagi i wiary w siebie.
To też energia walki o swoje przekonania, a w niskiej oktawie taka odsłona Jowisza może być gotowością do starć, do wykorzystywania technologii przeciwko ludzkości, do konfliktów międzynarodowych, do rozszerzania swoich wpływów przez zastraszanie innych. Więc w zależności, w jakich rękach znajduje się dany potencjał, wynik działań może być różny. A w naszym życiu osobistym warto, bardzo warto ten <laughs> potencjał wykorzystać do zawalczenia o siebie, o swoją realizację. Jowisz, wchodząc do Barana, pierwszego znaku zodiaku, rozpoczyna nowy 12-letni cykl dla każdego z nas. Pamiętajmy, że Jowisz to potężny benefik. Warto zatem sprawdzić, jaki nowy cykl rozpoczyna właśnie w naszym życiu. W jakim domu w naszym horoskopie urodzeniowym odbywa się to ważne przejście, bo będzie ono miało wpływ na 12 lat naszego życia. Jakie zatem sprawy aktywuje? Jakie informacje przekazuje nam w związku z tym wszechświat? Jakie Jowisz tworzy aspekty w tym czasie z naszymi urodzeniowymi planetami? Jakie nam wskazuje rozwiązania? To bardzo ważne informacje. Jowisz w znaku ognistym doda nam też więcej zdrowia, bo ta intensywna energia ognia pomoże naszemu organizmowi być bardziej odpornym na przeziębienia, na wirusy, a przede wszystkim przyniesie nam dużo takiej twórczej, inicjującej energii, motywacji do działania i takiej siły przebicia. Mamy zatem potężne słońce podczas przesilenia zimowego, Jowisza, który w tym czasie będzie nadawał kierunek naszemu rozwojowi, naszemu życiu na kolejne 12 lat. Wspierające planety osobiste Wenus i Merkurego. I w tym potężnym czasie właśnie, w czasie przejścia, chciałabym zaprosić Was na webinar, podczas którego będę mówić o manifestacji i materializacji, o Jowiszowej obfitości i o energii przesilenia zimowego, zwanego oczywiście często Yule, żeńskiej energii kreacji, która może powołać do życia tak naprawdę wszystko. Będę mówiła też o starożytnych zwyczajach i rytuałach tego czasu. A dla każdego z uczestników przygotuję jak zwykle indywidualną analizę, tym razem pozycji Jowisza, inicjującego ten 12-letni cykl w znaku Barana, oraz pozycji Słońca w czasie przesilenia zimowego, którego energia jest drogowskazem wskazującym nam właściwy kierunek, gdzie możemy tak naprawdę pozostawić za sobą cały dręczący nas mrok i wejść w drogę światła, światła w naszym życiu, czyli realizację naszego potencjału.
W takim magicznym czasie Słońce potrafi bardzo precyzyjnie wskazać nam rozwiązania. Spotkanie zakończymy oczywiście jak zwykle medytacją, zintegrowaną w pełni z energią zimowego przesilenia. Wszystkie szczegóły dotyczące tego wydarzenia znajdziecie w opisie pod tym filmem. A dodam jeszcze tylko, że zgłoszenia do 10 grudnia będą premiowane 20% zniżką, jak na świąteczny czas przystało. A wracając do Wenus powracającej na niebo, przyniesie ona zmianę dla całego świata, ponieważ razem z nią powraca energia porozumienia, pokoju, dążenia do harmonii, co będzie zapewne widoczne, będziemy mogli to zaobserwować w toczących się różnego rodzaju konfliktach międzynarodowych, które powinny zacząć zmierzać do jakichś pokojowych ustaleń. Również w naszym prywatnym życiu te ewentualne konflikty, jakie mamy, nieporozumienia, powinny również znaleźć rozwiązanie. Wenus, kiedy wraca na niebo, prawie po 3-miesięcznej gościnie u Plutona, czyli wędrówce po zaświatach, wraca z energią odrodzenia boskiej kobiecości. Po okresie konfrontacji z naszymi lękami, z tym wszystkim, co tak naprawdę powinno odejść, po burzliwym okresie zaćmień, po tym potężnym oczyszczeniu Wenus wraca, aktywując w nas głębokie uzdrowienie i świadomość własnej godności i poszanowania dla swojego ciała i duszy. Po tym procesie stajemy się bardziej gotowi na to, żeby stanąć we własnej prawdzie, być bardziej autentyczni i bardziej pewni siebie, ale też empatyczni. Wenus wraca z zaświatów i rozpoczyna nowy cykl, budzi do życia coś nowego dla każdego z nas. Prowadzi nas nową ścieżką, gdzie w nowej jakości możemy realizować się chociażby w relacjach zawodowych, ścisłych, tworząc jakąś nową jakość. Wenus otwiera dla nas zupełnie nowe drzwi, takiej nowej rzeczywistości. To są drzwi przyszłości, w której zacznie się manifestować to, nad czym usilnie pracujemy może od jakiegoś czasu i może od długiego czasu nie widzimy rezultatów.
A tą brakującą cząstką, aby sukcesy naszej pracy były namacalnie widoczne, jest właśnie wiara w siebie. Solidny wewnętrzny fundament, świadomość własnej mocy. Właśnie ta moc jest naszym paliwem do manifestacji tego, czego tak naprawdę w życiu chcemy. Ze względu na destrukcyjne schematy, które byliśmy wtłaczani od urodzenia, większość naszej mocy była po prostu nam w pewien sposób, można powiedzieć, odebrana. Ale nasza energia nie może być, nasza moc osobista nie może być odebrana nam na stałe, bo to przecież nasza moc. I w każdej chwili możemy zdecydować, że chcemy ją po prostu odzyskać. Możemy przywołać ją do siebie przez wysokie właśnie wibracje swojego serca, przez energię wdzięczności, radości. A wschodząca gwiazda wieczorna to właśnie ta chwila, kiedy możemy wziąć w życie w swoje ręce. To jest czas, aby każdy z nas był gwiazdą w swoim własnym życiu. Ten czas prowadzi nas do odzyskania szacunku dla siebie, odzyskania poczucia własnej wartości, a dzięki temu wejścia na wyższy poziom świadomości, na wyższy poziom wibracji, co może z kolei zaowocować manifestacją w materii naszych marzeń i odnajdywanie się dusz, które są ze sobą połączone. Jak widzicie, Wenus obecnie zapoczątkowała bardzo głęboki i piękny proces. Warto zatem sprawdzić też, jaki dom w Waszych horoskopach urodzeniowych aktywuje ta Wenus. Indywidualnie dla każdego z nas. Bo Wenus przyniesie coś wartościowego, co nas ucieszy, co sprawia nam przyjemność, związane z miłością, pieniędzmi, komfortem życia, pięknem. 10 grudnia Wenus wejdzie do znaku Koziorożca, gdzie będzie tworzyć strukturę materialną naszych kreacji, czyli wszystkiego, na czym skupiamy naszą uwagę, o czym myślimy, a następnie co napełniamy naszą emocją. Bo to rozpoczyna właśnie proces manifestacji w materii. Momentem, kiedy mamy odczuć i zauważyć wszystko to, do czego jeszcze ewentualnie nie dotarliśmy, z czym jeszcze trzeba się zmierzyć, jest właśnie pełnia w znaku Bliźniąt, o której wspomniałam, która odbędzie się 8 grudnia o godzinie 5:07 dla Warszawy.
Księżyc pełniowy będzie w koniunkcji z retrogradującym Marsem w znaku Bliźniąt, a Słońce, Księżyc oraz Mars będą w kwadraturze do asteroidy Juno, odpowiedzialnej za nasze związki ścisłe. Ta energia będzie niczym wyzwalacz wszystkich czułych punktów naszych relacji. Wszystko, co nas boli, co stanowi jakiś problem, może zostać dosłownie impulsywnie wykrzyczane. Mars w retrogradacji w koniunkcji z Księżycem to wręcz wulkan gotujących się emocji. Może pojawić się zatem jakiś gniew, irytacja. A w takiej atmosferze nie trudno powiedzieć tak naprawdę coś, co potem będzie trudno już cofnąć. Dlatego warto w tym czasie znaleźć sposób na to, aby te skumulowane emocje mogły wydostać się na zewnątrz. Może to być choćby trening albo ręczne pranie. Nie chodzi tu o uciekanie od problemu, tylko nad panowaniem nad emocjami, złapaniem równowagi, dystansu, bo tylko w taki sposób uda nam się powiedzieć drugiej osobie coś sensownego, nie raniąc kogoś i nie żałując po fakcie. Jeżeli puszczą ci nerwy, no to trudno. To znak, że trzeba więcej ćwiczyć. Pozbywanie się negatywnych emocji to jest też coś, nad czym musimy pracować, ćwiczyć to. Jesteśmy ludźmi i przyszliśmy tu, aby odrobić jakieś lekcje. Ta pełnia w Bliźniętach jest właśnie uszanowaniem z jednej strony naszej ludzkiej istoty. To, że popełniamy błędy, że błądzimy i nie zawsze znamy tą właściwą ścieżkę, którą mamy podążać. A z drugiej zaś strony ta pełnia jest uhonorowaniem naszej duchowej istoty. Nasza dusza wie, że wszystko jest po prostu podróżą, nauką, nauką wzrastania. I zarówno nasza ludzka, jak i duchowa strona nie zawsze działają w równowadze, jak wiemy. A wprowadzenie między nimi harmonii może być właśnie sporym wyzwaniem. Nasze ludzkie ja potrzebuje po prostu niezbędnych rzeczy, takich jak jedzenie, poczucie bezpieczeństwa, a z kolei nasza dusza dąży do tego, co daje nam po prostu prawdziwą radość, szczęście. I o tym właśnie jest pełnia w znaku Bliźniąt. Znak Bliźniąt przedstawia dwie strony naszej natury. Przedstawia przyszłość i przeszłość. To, co ludzkie, to, co boskie, to, co chwilowe i to, co wieczne. To, co śmiertelne i to, co nieśmiertelne.
To połączenie przeciwieństw przedstawia wspaniale starożytny Bóg Janus, Bóg początku i końca. Przedstawiany zawsze z dwiema połączonymi twarzami, mówił nam o tym, że wszystko ma dwa oblicza, tak jak każdy z nas. I musimy zaakceptować i pokochać oba, abyśmy mogli żyć w harmonii sami ze sobą. Ale również musimy pokochać naszych bliskich z ich atutami i przywarami, bo to wszystko tworzy właśnie tą naszą ludzką istotę. Mars na takiej pozycji podczas pełni może nas podburzać niejako do kwestionowania tej prawdy, budząc nas egoistyczne pobudki zaspokajania potrzeb bardziej naszego ego. Dlatego warto wziąć na wstrzymanie, bo Mars w kwadraturze do Junio to gotowa wręcz walka o władzę, o władzę w związku. Może się to przerodzić w potyczkę rodem z filmu Pan i Pani Smith, więc <laughs> warto o tym pamiętać. Junio świadomie rezygnuje z niezależności i rozwija uczucie miłości do drugiej osoby. I w sposób twórczy i wierny jest zaangażowana w związek, co nieuchronnie prowadzi do śmierci ego, które rozpływa się niejako w miłości do drugiego człowieka. Jednak kiedy równowaga jest zachwiana, a jedno ze stron wykorzystuje drugą, Junio staje w obronie tej uciśnionej strony i potrafi walczyć o sprawiedliwość. Natomiast Mars w Bliźniętach w koniunkcji z pełniowym księżycem w kwadraturze do Junio rzuca jej wyzwanie. Kręci, chce manipulować uczuciami i za wszelką cenę dominować. Dlatego właśnie energia tej pełni może być aktywatorem konfrontacji w naszych relacjach, bo uwypukli i oświetli to, co jest nieharmonijne, nierozwojowe. Pełnia księżyca w znaku Bliźniąt jest po to, aby ożywić nasz proces myślowy, aby zmobilizować nas do dyskusji. I gdyby ten Mars chciał się wyluzować, to byłaby to naprawdę bardzo produktywna pełnia. I nadal może nią być, jeżeli będziemy tworzyć coś dobrego, trzymać w ryzach nasze emocje i nie pozwolimy sobie na kłótnie, na przepychanki, na pochopne deklaracje, a także na kwestie związane z przemieszczaniem się warto uważać.
Ta pełnia może zmotywować nas do pracy, do zakończenia czegoś, co czeka długo na zakończenie. To również świetny czas dla wszystkich zaangażowanych na przykład w branżę komunikacyjną albo pisarską, podróżniczą. Ta energia w znacznym stopniu może pomóc w stworzeniu na przykład pięknego literackiego dzieła lub ukończenia ważnego czy zaległego projektu. Osoby mające posadowione planety w horoskopach urodzeniowych między 12 a 20 stopniem znaku Bliźniąt i Strzelca odczują tę pełnię najbardziej, ale również wszystkie znaki zmienne, czyli Bliźnięta, Strzelce oraz Panny i Ryby. Bliźnięta to też media społecznościowe, waluty, kryptowaluty, giełdy papierów wartościowych, cały handel, transport. Tutaj mogą również mieć miejsce szybkie zmiany, niestabilność, konflikty, agresywna komunikacja oraz całe morze manipulacji informacją. Może mieć miejsce wyciek jakiejś informacji, co może mieć ogromny wpływ na rynki, jakieś spekulacje. Mogą ulegać zmianie jakieś reguły i zasady. Ale kolejną wspierającą w grudniu nas planetą jest, jak wspomniałam wcześniej, Merkury i on tutaj nam pomoże. Merkury przechodzi ze znaku Strzelca do znaku Koziorożca już 6 grudnia, wspierając nasz logiczny, poukładany sposób myślenia. Te wszystkie chaotyczne pomysły, o których w większości tylko dużo było gadania w Strzelcu, teraz te pomysły mogą przybrać jakąś bardziej konkretną, namacalną formę. To wspaniały czas, żeby wdrożyć coś nowego, otworzyć się na jakąś nową grupę odbiorców z tym, co robicie, poszerzyć zasięgi, czyli wszelka komunikacja biznesowa, reklama, handel, nauczanie, transport, media społecznościowe, nowe kanały dotarcia do ludzi, z którymi chcesz mieć kontakt, czy to na stopie biznesowej, czy przyjacielskiej. Warto w tym czasie dokończyć jakieś projekty, zdawać egzaminy i rozpoczynać nowe rzeczy. Byle do 29 grudnia, bo tego dnia z kolei Merkury będzie wchodził w retrogradację i będzie poruszał się w biegu wstecznym do 18 stycznia.
23 grudnia odbędzie się z kolei nów w znaku Koziorożca, który nada strukturę naszym intencjom, które deklarowaliśmy podczas przesilenia zimowego. Nów w Koziorożcu tworzy zawsze taką realną formę naszych myśli, oczywiście wzmocnionych emocją. W Koziorożcu to praktyczny sposób zrealizowania się czegoś, oparty na takich rzetelnych założeniach, jakichś planach. Warto zatem w tym czasie stworzyć taki konkretny, szczegółowy plan naszych działań, które mają doprowadzić w rezultacie do realizacji naszych intencji. To energia budząca w nas taki trzeźwy osąd, ale też ambicje i determinację, żeby dotrzeć do celu. Tę determinację i odwagę zapewni nam Jowisz, stojący w kwadraturze do Słońca i Księżyca. Taki aspekt każe nam podnieść się z kanapy, wyłączyć pilota i zabrać się za swoje życie, zamiast śledzić fikcyjne, serialowe życie innych. To taki budzik, który postawisz wystarczająco daleko, aby nie móc sięgnąć, żeby go rano wyłączyć. Światła podczas nowiu będą stały w kwadraturze do asteroidy Kybele i do Ceres, a to już stawia z kolei przed nami konkretne zadanie tworzenia swoich realizacji w oparciu o swoje własne umiejętności, talenty, licząc na siebie, co ma nas doprowadzić z kolei do bycia bardziej samodzielnymi, samostanowiącymi o sobie, samodzielną jednostką, która ma na zdrowych zasadach wchodzi w relacje z innymi, w jakąś współpracę. Ciekawą kwestią jest również to, że światła podczas nowiu łączą się w koniunkcji z asteroidą Higieją, odpowiedzialną za zdrowie, a to wszystko w kwadraturze do Ceres, która mówi o żywności, opiece, a w znaku wagi mówi o dobrostanie całego społeczeństwa. Możemy spodziewać się zatem jakichś regulacji prawnych związanych właśnie ze zdrowiem, ale również z ogólnym komfortem naszego życia. Może to być jakaś manifestacja na przykład ze strony sfer rządzących, które będą chciały obniżyć na przykład standardowo wyższe energie tego świątecznego czasu jakimiś dziwnymi informacjami chociażby. Na poziomie indywidualnym te aspekty mogą nas ostrzegać przed rozrzutnością, zbytnią beztroską w zakresie wydawania pieniędzy, czego owoce zbierzemy podczas styczniowej pełni.
gdzie Księżyc będzie w opozycji do Merkurego w retrogradacji i to w Koziorożcu. Więc będziemy liczyć, ile wydaliśmy i rwać te przysłowiowe włosy z głowy, jak mogło do tego dojść. Dlatego warto zignorować te wszystkie kolorowe, podprogowo przygotowane świąteczne reklamy, które informują Cię, że bez kolejnego większego telewizora Twoje święta będą nieudane. Ignorujemy to po prostu. 29 grudnia Merkury wejdzie w retrogradację, gdzie pozostanie do 18 stycznia 2023 roku. Więc noworoczne życzenia warto w tym roku wypowiedzieć nieco wcześniej, kiedy będzie jeszcze w biegu prostym. Kochani, życzę Wam wspaniałego, radosnego i owocnego grudnia. To naprawdę potężny miesiąc, podczas którego możemy zdziałać bardzo wiele. Mamy ogromne wsparcie z wielu stron. Wykorzystajmy zatem ten potężny potencjał i zróbmy coś dobrego dla siebie i dla całego świata. Do zobaczenia, kochani. Pa!